Elo, elo, dzień dobry. E, Mam dla was takie pytanko. Czy wejdziecie do mojego kolegi na kanał Maciej Tix? Mm, on, no jak to wam powiedzieć? I jak was mm, ten... Yy, Boże. No po prostu robi bardzo długie filmy. Kró- Z krótkich to ma dziesięciominutowy. Od razu możecie sobie, nie wiem, na przykład, kto ma Fortnite'a, to może sobie na przykład go zaprosić. Nie wiem, czy ten mój kolega o tym na pewno nic nie wie. Możecie mu zrobić taką niespodziankę, jakby co. No, fajnie by było. To jutro jeszcze spróbuję wam nagrać taki jeden filmik. Nie wiem. mm, Piszcie, czy, ch- y, czy chcecie na... y, Boże. Yy, czy na P S mam coś wam pokazać, nie wiem. Mm, Poradnik, jak y, ten, jak rozpocząć w Minecraft, nie wiem, coś tym podobne, jak znaleźć diaksy. No tam, nie wiem. Jak nie wiem, jak mi znowu YouTube zablokuje te, Boże, yy, no komentarze, to normalnie to se wybiorę sam, ok? No, spoko.